Siemka, tutaj Servel, a jeśli przedstawię Wam dziesięć ciekawostek o serii LEGO Harry Potter i jest to drugi odcinek z naszego maratonu filmowego. Zapraszam na trzeci odcinek, który będzie o LEGO Indiana Jones. Także no co, zaczynamy. Numer jeden. Oprócz tej z dwa tysiące pierwszego roku istnieją też trzy inne wersje zestawu Hogwarts Express, dwie z dwa tysiące czwartego i jedna z dwa tysiące dziesiątego. Numer dwa. Profesor McGonagall to jedyna figurka z LEGO Harry Potter, która ma zielony kapelusz. Numer trzy. Głowa zgredka jest wykonana z gumy, nie z plastiku. Numer cztery. Zestaw cztery siedem sześć siedem zawiera jajo z magnesem, które Harry może trzymać dzięki specjalnemu uchwytowi. Numer pięć. W dwa tysiące pierwszym roku seria Harry Potter stworzyła, e, tworzyła po Star Wars drugą największą linię licencyjną. Numer sześć. Wiecie, że figurka Rubeusa Hagrida jest wyższa o głowę od standardowej figurki? Numer siedem. W nowych zestawach LEGO z kamienia filozoficznego znalazły się dwie nowe rasy, gobliny i trolle. Te pierwsze powróciły jeszcze w dwa tysiące jedenastym roku. Numer osiem. W dwa tysiące czwartym roku seria Harry Potter wzbogaciła się o figurkę Siriusa Blacka, Petera Pettigrew i kierowcę Błędnego Rycerza, ale też y, o nową wersję Dumbledora, profesor Sybilli Trelawney i Remusa Lupina w wersji człowieka i wilkołaka. Numer dziewięć. W dwa tysiące dziesiątym roku pojawił się Argus Filch, yy, woźny Hogwartu. No i ostatnia i najsmutniejsza ciekawostka. Seria LEGO Harry Potter ukazywała się przez jedenaście magicznych lat, ale w dwa tysiące dwunastym roku fanom przyszło się z nią rozstać. Wtedy nie ukazał się żaden zestaw, ale Harry zjawił się, by osobiście się pożegnać, jako minifigurka dodana do książki D K LEGO Harry Potter Characters of the Magical World. No i to niestety już koniec. Eee, zapraszam Was na trzeci odcinek maratonu o LEGO Indiana Jones. Wy jednak dajcie łapkę w górę lub subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia. To był Servel. Na razie.